Witam Państwa. Dziś chyba dziewiąty już odcinek wykładu ekonomii. Tym razem będzie o tak zwanych wskaźnikach. Otóż ekonomiści opierają się o wskaźniki w swoich decyzjach i pobierają informacje, no nie o całej gospodarce, bo się nie da, ona składa się z milionów szczegółów, natomiast pobierają decyzje o wskaźnikach na podstawie kilku badanych przedmiotów. Na przykład pamiętam, jak pracowałem w transportu samochodowego, uważano, że jak się zbada przepływy samochodów w lutym, lipcu i listopadzie, takie trzy miesiące na L, to tym samym otrzymuje się średnią w całym, w całym roku i yy, nie ma co badać w całym roku, wystarczy w tych trzech miesiącach i ma się dobry wskaźnik, jak to działa naprawdę. Otóż to może być prawdą, a może być nie. Jeżeli na przykład y, sąsiednie państwo y, wprowadzi zasadę, że ma, ja wiem, zmniejszone cła w, w październiku, no to wtedy oczywiście przepływy w październiku wzrosną i całe te badanie będzie do bani. Także proszę pamiętać, że wszystkie wskaźniki mierzą tylko to, co mierzą, a nie mierzą gospodarkę. Jeżeli na przykład macie Państwo wskaźnik zadowolenia społeczeństwa, to macie Państwo tylko wskaźnik tego, co ludzie mówią w wypowiedziach, a nie o tym, co jest naprawdę. To mówi o ludziach, a nie o, a nie o stanie zadowolenia. Ludzie bardzo często mówią, że są niezadowoleni, jak wcale niezadowoleni nie są, ale uważają, że jak powiedzą, że są niezadowoleni, no to wtedy coś im dadzą, no i dzięki temu właśnie tak, tak mówią. Także wszystkie tego typu wskaźniki są oczywiście niewiarygodne, natomiast mówimy o wskaźnikach innych, opartych o yy, wyliczenia już obiektywnych danych. Otóż, proszę Państwa, one też nie są wiarygodne. One też opierają się na mierzeniu kilku rozmaitych parametrów, kilkudziesięciu, może kilkuset, a gospodarka jest ogromna. Co więcej, metoda tworzenia tych wskaźników jest praktycznie zawsze błędna. Na przykład bez trudności można skonstruować wskaźnik, który będzie pokazywał zdrowotność społeczeństwa, ale jeżeli ktoś wynajdzie lekarstwo na raka, to wskaźnik ten drastycznie spadnie, a nie wzrośnie. Prawda? Poza tym y, rozmaite zjawiska zachodzą y, wcale nie dlatego, y, dlaczego myślą o tym y, ci, którzy układali wskaźniki. Y, jeżeli na przykład, y, no weźmy, y, kobiety samotne ubierają się znacznie lepiej niż kobiety zamężne, to wcale nie wynika z tego, że one są zamożniejsze, tylko wynika z tego, że chcą złapać męża. I to wcale nie znaczy, że one są zamożniejsze, może być dokładnie przeciwnie. E, Także Wszystkie te wskaźniki bardzo starannie obliczane przez rozmaite instytuty traktujcie Państwo z ogromnym, z ogromnym przymrużeniem oka. Tam jest przykład konkretny. Kiedy byłem posłem na Sejm, był wtedy rząd yy, pani Suchockiej, Hani, pani Hani naszej kochanej. No i pani Hani nasza kochana pochwaliła się, że za jej rządów yy, trzykrotnie, bodaj czy dwukrotnie wzrosła liczba firm prywatnych. No i to jest wskaźnik, że to są dobre rządy. Yy, wtedy się nazywa chyba Unia Wolności, ta platforma Unia Wolności. Otóż, czy nawet Unia Demokratyczna, już nie pamiętam. Otóż, proszę Państwa, jaka była prawda? Prawda była taka, że akurat wtedy Sejm, wbrew mojemu głosowi oczywiście i głosowi całej U P R, głosował za wprowadzeniem V A T-u, podatku V A T, ale rząd, żeby ludzi trochę uspokoić i przetrzymać ostrą akcję, powiedział, że firmy, które nie mają obrotów większych niż tam załóżmy milion, jakaś tam była inna liczba, te w, w, w tym roku V A T-u płacić nie będą. No to oczywiście każdy człowiek, któremu firma przekraczała obroty większe niż milion, zakładał teraz drugą firmę, w momencie kiedy ta pierwsza robiła dziewięćset tysięcy, zakładał drugą firmę, która przyjmowała jego obroty trzecią i czwartą i liczba, liczba firm wzrosła drastycznie. Natomiast z tego wcale nie wynika, że naprawdę poprawiła się sytuacja na odcinku zielonego światła dla prywatnych firm. Tak naprawdę, jeśli mówimy o wskaźnikach, wskaźnikach gospodarczych, to najlepszym wskaźnikiem jest głosowanie nogami. Znaczy, jeżeli ludzie uciekają z jakiegoś kraju do drugiego, znaczy, że w tym drugim kraju jest im lepiej i koniec dyskusji. Prawda? Proszę zwrócić uwagę, że na przykład kiedy w R P A był apartheid, zresztą wcale nie, nie taki zły ustrój, jak się Państwu przedstawia, setki tysięcy murzynów uciekały z Mozambiku, gdzie panował socjalizm, do R P A, gdzie socjalizmu nie było. Prawda? Mimo że tam był ten apartheid i murzyni nie mieli nic do gadania, a może właśnie dlatego, że nie mieli nic do gadania i rządzili ludzie, którzy się znali, czyli biali, a ci murzyni uciekali z Mozambiku, gdzie rządzili murzyni. I to pokazuje, i to pokazuje, co naprawdę sądzą ludzie o apartheidzie, a nie to, co mądrzy tam ludkowie w Waszyngtonie, w Londynie czy w Warszawie, prawda, o tym apartheidzie mówią. Otóż, po co ja to wszystko mówię? Po to ja Państwu mówię, że wszystkie wyliczenia ekonomistów się są y, tak naprawdę o kant tyłka potłuc i proszę się nie dziwić, że rozmaici ekonomiści, którzy twierdzą, że ich nauka jest nauką ścisłą, yy, że na podstawie tych samych praktycznie danych dają dokładnie odmienne prognozy od tego, co się, yy, od ten, prognozy tego, co się stanie, yy, dlatego, że inaczej interpretują te dane.
To jest, to jest bardzo, bardzo ważne. Na przykład, proszę Państwa, słynny przykład pewnego wskaźnika, mianowicie im więcej wozów straży pożarnej przyjeżdża do pożaru, tym większe są straty wyrządzone przez pożar. Czy to oznacza, że straż pożarna powoduje straty? Nie, to tylko oznacza, że jak jest większy pożar, to po prostu przyjeżdża do niego więcej wozów straży pożarnej. No i, no i straty są przy okazji też duże. Jest ciekawszy przykład. <laughs> Mianowicie jest dowód na to, że bociany przynoszą dzieci. Otóż, proszę Państwa, im więcej, im więcej bocianów przylatuje do Norwegii, tym więcej potem w Norwegii jest dzieci. To jest prawdziwy, prawdziwy wskaźnik, prawdziwe zależność, ale przyczyną tego jest to, że im więcej ryb jest, tym lepiej odżywia się ludność, bo jest to, jak się lepiej się odżywia, to mężczyźni mają więcej ikry, no i również więcej bocianów wtedy przylatuje, <laughs> bo mają, mają co jeść. Także prosimy zawsze pamiętać, że po pierwsze, wskaźniki nie mierzą na ogół tego, co mierzyć powinny, a przynajmniej nie na pewno mierzą to, co powinny. Po drugie, przyczyna danego zjawiska może być zupełnie inna niż ta, którą widzą oczyma swojej duszy naiwni dziennikarze. Bo widzicie Państwo, myśleć trzeba głęboko. Dzisiaj myślimy bardzo powierzchownie, w czym ja nie jestem dobry. Ja od razu muszę powiedzieć, że ja nie jestem dobry w myśleniu, gdzie jest trzydzieści rozmaitych składników i trzeba je tam wszystko posumować. Natomiast trzeba myśleć głęboko i w tym jestem dobry. Trzeba szukać prawdziwych przyczyn ukrytych pod powierzchnią zjawisk. I myślę, że słuchacze moich widzowie, moje wykłady, dzięki temu będą poważnie traktowali te przedmioty, które dzisiaj są traktowane no naprawdę nonszalancko. Nonszalancko. No mamy demokrację, więc takie powierzchowne wnioski są chwytane od razu, od razu i, i natychmiast, prawda? To wszystko, proszę Państwa, na dzień dzisiejszy. Jestem w tej chwili po przemówieniu, moim zdaniem dość dobrym, w Parlamencie Europejskim i muszę wraca-, wracać na salę obrad. Dziękuję Państwu za uwagę.